Każdy serca dar wielką wartość ma. Jest jak promień słońca, gdy pogoda ciągle zła. Każdy serca dar.
Moi kochani, 8 lat temu powołaliśmy do życia Fundację Braci Golec, w której to przede wszystkim kładziemy nacisk na edukację regionalną młodzieży, dzieciaków. Wszystko zaczęło się w Milówce, w milowieckim gimnazjum, w którym to powstało ognisko twórczości artystycznej. Na dzień dzisiejszy w samej Milówce uczy się setka dzieci grać. Cieszymy się również, że fundacja przez te 8 lat bardzo mocno się rozwinęła. A w jaki sposób? Mianowicie 2 lata temu w Łodygowicach powołaliśmy podobne ognisko jak w Milówce, w którym uczy się ponad 50 dzieci również grać i śpiewać.
Przede wszystkim dzieciaki uczą się grać na skrzypcach, na heligonkach.
Fundacja zakupiła instrumenty, na których te dzieci się uczą grać.
Bardzo ważną rzeczą dla Fundacji Braci Golec jest to, że te dzieciaki mają możliwość występowania na różnych scenach, brania udziału przy różnych konkursach i to bardzo nas cieszy, że wygrywają te konkursy.
Jest jak promień słońca, gdy pogoda ciągle zła. Każdy serca dar wielką wartość ma, bo nadzieję niesie tam.
No i oczywiście, proszę Państwa, najważniejsza rzecz, czyli 1% podatku, na który bardzo liczymy.
Każdy serca dar wielką wartość ma. Pojmie każdy sens tych słów, kto siłę dobra zna.